Check, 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 Mike, Mike, check. Dobra, na razie.
Muszę iść do żony.
No to cokolwiek przebijam. No.
Bo jest świetnie, jest ciepło, jest słoneczko. Chłopie, nic nie wiem, o co ci chodzi.
Bonjour, bardzo, bardzo, bardzo fajnie.
Niekoniecznie, no. Tu jest też fajnie.
Źle.
I jak wam się podoba?
Gorąco. Po kilku głębszych tak.
Nie próbowałem i nie będę próbował.
Podoba ci się? Tak.
Jak ją zapinasz?
Jak ją zapina?
Zamierza pan przejść na snowboard?
Nie, nie.
To idź stąd, po coś tu przyszedł. Słuchaj, podobno składasz Method Maga.
Podobno tak. Podobno dobrze.
Cały park jest zajebisty.
Podobno tak.
Już widzę kolejną naszą ofiarę.
Czy to jest Rafał W?
<laughs> Rafał W. Znany jako Papi.
Tak, to prawda.
Cześć, tu Marek Ogień.
Nie, również i Niemcy, ale z Niemcami jest bardzo łatwo wygrać.
Bum, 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 bum.
Powiedz mi...
O, pajac z Warszawy się pojawił.
Jak się jedzie na wyciągu?
Działać, nie myśleć.
Najlepsza.
Wydaje mi się, że będzie dobrze, no.
I gdzie jest niedźwiedź?
O, wszystkim zaimponował na maksa.
Na zawsze.
Ja miałem wygrać.
Podobno tak.
Ziomeczku, wszyscy mówią, że po mnie pojebało.
Tak, będę tatą.
Chciałbym być tatą, ale nie wiem, czy moje dziecko by chciało, żebym był jego tatą.
Rozumiesz?
Jest fantastycznie, naprawdę, bardzo mi się podoba.
Bardzo mi się podoba.
Ale przez co jest?
Zabieramy to.